Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Linda Noskiewicz, Orędzie Boga Ojca, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci, módlcie się z wielką czcią i najgłębszą miłością, kiedy wzywacie błogosławioną Matkę. Umiłowane dzieci, ona pragnie was przyprowadzić do siebie i pod ochronę swego płaszcza. Umiłowane dzieci, kiedy szukacie jej, ona prowadzi was do mnie. Ona jest miłością w macierzyństwie, tak jak jest miłością w świętości. Bądźcie życzliwi i czcigodni wobec Najświętszej i Najłagodniejszej Matki. Ona jest przepełniona miłością i czułością do was i czerpie wielką radość z waszych modlitw do niej. Ona wstawia się i często wstawiała się, ponieważ wy, moje kochane dzieci, pozostaliście wierni w swoich modlitwach. Nie czyńcie jej nędzną, bo to łamie moje serce, gdy ją taką widzę, tak jak moje serce jest podsycane gniewem, gdy jest znieważana lub traktowana bez szacunku. Ona jest największą mistrzynią człowieka i prowadzi was na drogę Najświętszego i ukochanego Chrystusa. Módlcie się, moje najdroższe dzieci, bo wiecie, co nadejdzie. Nie zajmujcie się lękowymi myślami ani obawami, ponieważ ja wzywam każde z moich ukochanych dzieci w moim czasie. Może się okazać, że staniecie przed sądem za rok, za dziesięć lat lub więcej. Czego tu się bać, kiedy jesteście w moich kochających rękach? Umiłowane dzieci, nie poddawajcie się złu tego świata. Grzechy są ogromne i nie do opisania w treści. Tak wiele moich ukochanych dzieci upada w ciemności swoich grzechów. Tak wiele moich umiłowanych dzieci odwraca się codziennie ode mnie. To biczuje moje kochające serce i całe niebo jest rozdzierane na strzępy z ich niemiłości do mnie. Umiłowane dzieci, zwiększajcie swoje modlitwy i we wszystkim patrzcie na mnie. Ja jestem prawdą i światłem. Tam, gdzie ja jestem, nie może wejść żadna ciemność. Opróżnijcie wasze serca, abym mógł was napełnić moją wspaniałą i wielką trwałą miłością. Pozwólcie mi rozstrzygnąć wątpliwości waszych dusz i przynieść pokój waszym złościom. Umiłowane dzieci, jestem kochającym Ojcem i jako kochający i święty wieczny Ojciec widzę wasze grzechy. Kiedy grzeszycie, widzę cienie rzucane na wasze dusze. Nie możecie żyć tak, jakby wasz Ojciec Przedwieczny był tylko tym, Jestem bowiem również sprawiedliwym i prawym sędzią i za grzech są konsekwencje. Uwierzcie, że to prawda. Kiedy świat odwróci się od Syna Bożego i spustoszy lądy i niebo nad nimi, i stworzenia pod powierzchnią morza, tak samo człowiek znajdzie niedostatek swojej duszy. Góry rozsypią się przed człowiekiem, a ziemia dozna zniszczeń i wstrząsów. Wtedy zobaczycie ognie szalejące po niebie, jak smoki na wojnie z aniołami. Zobaczycie walkę, duchową bitwę wieków i skurczycie się w swoim wielkim strachu. Wtedy ogień spadnie na człowieka, a ciemność będzie bolesna. Chmury będą się kłębić i wszystkie stworzenia będą uciekać do swoich wzgórz, ale żadne nie przeżyje. Wszyscy zginą. Ukochane dzieci, musicie mnie kochać. Nie mogę znieść utraty jeszcze jednego dziecka na rzecz grzechu. Jestem przerażony i zraniony, a moim największym pragnieniem jest miłość waszych serc. Wołam do was zawsze, spragniony waszej miłości, czekając cierpliwie, abyście przyszli do mnie, waszego Ojca Świętego i Wiecznego Rodzica, który kocha was inaczej niż jakąkolwiek miłość, czy zadowolenie, czy bogactwo, jakie kiedykolwiek możecie poznać na ziemi. Moja miłość do każdego z was jest trwała, nieskończona, bezgraniczna, przepięknie wielka. Umiłowane dzieci, we wszystkim patrzcie na mojego Syna. Jego wola jest moją wolą i pragnę dać moim dzieciom przebaczenie i współczucie. Umiłowane dzieci, nie oddalajcie się od Jezusa, ale podążajcie zawsze Jego śladami. Dzieci, zaufajcie mi, bo ja nie kłamię i nie odtrącam żadnego dziecka, które przychodzi do mnie ze skruszonym sercem. Moja wola dla was jest dobra i prawidłowa, a jednak tak wiele moich ukochanych dzieci odstępuje od moich planów wobec nich. Umiłowane dzieci, zachęcam was do modlitwy. Proście Matkę Najświętszą waszymi modlitwami lub na waszym różańcu. Ona wstawia się za człowiekiem, a jej wstawiennictwo trzyma w ryzach naruszenia lub katastrofy i złe konsekwencje dla was. Módlcie się, a ona weźmie was za rękę i poprowadzi do Jezusa Chrystusa, który zasługuje na całą waszą miłość, cześć i adorację. Tak jak w przypadku Królowej Nieba i Ziemi, bądźcie pełni czci, gdy modlicie się do mojego najukochańszego Syna. Kochajcie Go całą pełnią, całością waszego serca. On tęskni za waszą miłością, tak jak ja tęsknię za waszą miłością.
Wyznajcie wasze grzechy, bo pokutujące serce przez te lub inne dopuszczenia staje się znowu całe, a dusza staje się niespokojna lub niecierpliwa, aby zbliżyć się do Syna Człowieczego i przyjąć Najświętszą i Świętą Eucharystię. Umiłowane dzieci, nie ulegajcie swojej pychy. Nie bądźcie obojętni wobec Chrystusa i wielkiej ofiary. On dał wam nowe życie, abyście mogli oglądać oblicze Boga. Nie ma na ziemi skarbu, który mógłby równać się wartości mojej niezmiernej miłości do was, moje dzieci. Nie ma zadania, funkcji czy pracy, która byłaby bardziej istotna czy ważna, duża, niż czas, który zdecydujecie się spędzić ze mną. Zaproście mnie do swoich serc, moje dzieci. Ja jestem Panem Bogiem i moja wola dla was jest zawsze kochająca i łaskawa. Uszanujcie ofiarę Chrystusa, bo On w swojej wielkiej miłości do was dał życie ze śmierci. Umiłowane dzieci, módlcie się nadal codziennie. Ja otwieram moje ramiona na was i daję wam pokój, ukojenie, radość i pocieszenie. Jestem zakochany w was całkowicie i w pełni, moje kochane dzieci. Mówię więc, módlcie się i miejcie w swoich sercach i umysłach pokój mojej wiecznej miłości. Pokój, moje ukochane dzieci, pokój.